Siemanko, z tej strony Kacperek Nowaczyk. Dzisiaj, jak zapowiedziałem, jest Q and A i teraz przeczytam wasze pytania po prostu. <clears throat> Pierwsze pytanie od Demona Demon Boy zadał mi pytanie. Twój największy lęk. Mój największy lęk. Najbardziej tak na serio to się boję klaunów. Przerażają mnie po prostu tak. Nie wiem dlaczego tak jakoś. Może dużo bajek oglądam, a, albo pranków, tak się przestraszyłem po prostu. Ile masz hajsu z YouTube'a? <laughs> zero przecinek zero zero zero. Jeszcze nie zarabiam. I nie chcę zarabiać, po prostu to jest dla mnie hobby, hobby takie, taka zabawa po prostu z nudów. Kiedy następny odcinek? Następny odcinek już niedługo. Jesteś za PiS czy P O? PiS, tylko PiS. Yy, później dostałem od Miłosza Brzeźniaka, ile masz wzrostu? Wzrostu mam metr pięćdziesiąt trzy. I jeszcze jedno, z-, jest jeszcze jedno mi zadał, gdzie mieszkasz? Mieszkam w Krzyżu Wielkopolskim, ulica Wojska Polskiego, dziewiętnaście przez dwadzieścia pięć. I ostatnie pytanie w dzisiejszym Q and A zadał mi Muminox. Hej, co zrobisz, jak wygrasz w Totka? To jest pytanie. Co wygra-, co zrobię, jak wygram w Totka? Hmm. <laughs> Nie, na pewno po-, y, część z nich na pewno poświęciłbym na cele dobroczynne, bo jestem po prostu katolikiem, chrześcijanem, więc innym te bardziej by się przydała pomoc niż mi, bo ja akurat jestem zdrowy. A resztę, połowę bym przeznaczył właśnie na te cele dobroczynne, a połowę po prostu bym sobie zostawił. Zrobiłbym jakiś prezent tacie, zawsze chciałem mieć samochód jakiś dobry. No to, to bym mu kupił po prostu i resztę bym zostawił dla siebie na kiedyś może na ślub albo różne takie wydatki. Dziękuję, yy, za obejrzenie tego filmiku. Jeżeli Ci się spodobał, łapka w górę. No, no i tyle w tym odcinku, no. Dzięki za pytania, no i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!